Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
City Market. Dobra, gdzie tu jest? Kopiuj kod dołączenia do schowka. Ciach, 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 ciach.
Frum, frum, fram, frum, frum, frum.
Fom, fom, fom. On jest taki sam, czy mi się wydaje?
Inna. Końcówka jest inna.
I będzie i tak. Te nasze nieroby to one są, czy co się z nimi stało? A są tutaj. Siedzą sobie, opierdzielają się. Zamawianie produktów. Tu wszystko jest. 250.
Ile towaru?
Dobra.
O.
Wkładać trzeba. Nogi. Ciężkiej pracy trzeba iść. Tu, tu, tu.
Sam to rozkładasz? Nie, że pracownik?
Oni nie mogą rozkładać nowego towaru.
No ale możesz dać do storage'a.
No tak, tylko że ceny jeszcze nie ustalone. Tak jest.
A, bo to nowe, nowe.
A.
Aha, aha.
Dobra, a widzę, że będzie trzeba ten, lodówki, bo to do lodówek idzie. Napoje nowe. Dobra, to tu na razie niech stoi.
Dużo itemów na lodówki.
No, bez kitu. Lodówki zajebane. Dobra, otwieramy, nie? A kasa musi lecieć. A oni jak są?
Jest minus 30.
Pracownicy.
Aby to ich wysłałeś na urlop, bo oni się ten męczyli.
Jak ich ściągnąć, kurwa? Zatrudnij pracownicy dwóch. No dobra. A gdzie oni są?
Idą. Jeden spał? Nie, nie idą.
Pracownicy. Zwolnij. A, są. Przypisanie. O, dobra, jest. Ten rozkłada towar, uzupełniacz, a ten na kasie się.
Na kasie.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
I can't find orange soda. O.
Jest kupiony, tylko nie rozłożony, kurwa. Marudzić. Sprzedaję, to się kupi lodówkę. Czytaj, daj ta. Lodówka podwójna, 600. Ja pier...
A, właśnie, to się... Ja miałem te przesunięte T. Jak to się zwie? No. Te regały były przesunięte. Tu się da lodówki.
Zbrodnia na ludzkości normalnie.
No, no.
12, 35. Do widzenia. Do widzenia.
To spierdalaj stąd, chamie. Będą tędy przechodzić? Nie powinni. Nie będą się bagować raczej. <clears throat> Lodówek dokupi. Pokaż cycki minus 30%.
<laughs> Oni nie znajdują 3/4 towarów. Ty. Oni oczywiście by to kupili, jakby to było rozłożone. Ale jak nie jest rozłożone, to narzekają.
Ta.
Ale no, na 100% by to kupili. Ja jestem pewien, no, kupili.
Puszkę. Puszkę rozpierdol.
Otworzyć ci puszkę?
Puszkę.
<laughs> Nowy baner trzeba zrobić.
No to... <laughs> Witnie. Ta, tropikalną sodę mu się nagle zachciało. Też idę kurwa do sklepu zawsze i ale bym sobie tropikalną sodę wypił, kurwa. Płyna lodowa.
Zimna soda robi... No.
Loda.
Dlaczego oni chodzą zza tej kasy? <laughs> Ten puffing tej postaci jest głupi.
Skaner iść, kurwa. 25, 6, 50, 4,50. Idę domawiać następne. Co my tu mamy? Kawa parzona na zimno, 177. Ja pierdolę. Dobra, kop.
O boy, o boy. A ja bym komuś miotłą wystrzelił.
Kawa parzona na zimno. <laughs> Fajne jest to, że układam towar, podchodzi do mnie gościu, do tego potrzebna jest miotła.
<laughs>
<laughs> Brudasy. Herbatka cytrynowa.
Twoja stara liże ci.
Flora. To jest ile? 85, to jest 160, 170, 170. 5. Lodówka zapełniona i trzeba następną kupić.
Typiara chyba z 10 puszek jakiejś kupiła. Nie wiem, na co jej tyle puszek. Ona chyba nie chce, żeby otworzyć jej puszkę.
Uj, trzeba następną lodówę zapierdolić.
Wszędzie krążą lodówy. Jedyne, czego brakuje, to lodu do wody.
Następnego brakuje. Tego mamy. Jeszcze dwóch rzeczy.
Mamy, mamy, mamy.
Tego, tego i tego. Te rzeczy, co kupiłem, muszą być w lodówce. No ja pierdolę. Dobra. Takie rzeczy pokupowane.
I elegancio, Francio. Dobra, teraz trzeba zobaczyć, czy inne rzeczy się nie pokończyły, kurwa, w tym czasie. Się pokończyły. Oczywiście to się kończy. Się kończy, to się kończy, to się kończy, to, to, to. Tego jeszcze jest sporo. Ryż się kończy, cukier się kończy, sól się kończy. Jak za komuny, kurwa.
Tylko ocet został.
Oj tam, od biedy. <laughs> Dokładaj, skurwysynie. Lata ma być. Ciach, ciach. Na regał kolejne rzeczy. Pyk, pyk, pyk. Ciach, ciach. Jako tako. U obcego.
Kiwa jako tako, taki japoński piłkarz, nie wiem, czy znasz.
A, ja wiem, znam. Kiła jako tako. A jest z nim minus taki, że on wyrzuca te kurwa kartony do tego kontenera obok. Kończą. Ja chuj. Zobaczymy. Cukier się kończy, to ja idę też rozłożyć. Gdzie ten cukier? Pany. Się kończy. To jakiś... Oni są Chińczycy czy co? Tyle tego ryżu wpierdalają. <laughs> Płatki zbożowe się. Ja chyba zajebał w tym. Tak? Tak? Składa, rozkłada. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra, to jest full. Iron Pen kupić trzeba.
Karma dla psów, dla kotów, dla mnie i dla mamy.
Dla kobiety. Trochę lepsza. Z orzeszkami.
Gdzie ta karma dla kotów? Ciecierzyca.
Moja stara ma wielkiego.
Chuja.
Tak. Bo jej syn to kawał zbója.
Hajsiwo leci, hajsiwo zgadza. Z levelkiem. Kurwa, 2 punkty są do rozdania. A w kolejnego pracownika idziemy? Czy co?
Oczywiście, że tak. Teraz tylko będziemy musieli tylko zamawiać, albo drugiego na kasę damy. Bo jak zamówimy, to jeden będzie mógł do storage'a dawać.
Cześć. No i mamy. No, zamawiam kolejnego, nie? Ej, czyli potrzebujemy teraz czekaj, nie uzupełniacza, tylko tego trzeciego. Nie?
Czekaj, zaraz ci powiem, zobaczę, jak to jest.
Ten jaki zajebisty, tylko że drogi skur...
Pierwsze to jest kasjer, drugie odnawiacz, trzeci storage, czwarte security.
Czyli trzeci musi być dobre. O, ten jest tani i dobry w tym. Dobra. Kurde, ale nie mam trzeciej nazwy dla niego. Jest he, jest ta.
To jeszcze ten z Włoch, jak on był.
Mussolini?
O, no, Mussolini.
To M, U, S, S, O, Li, Lini, czy jak? Czy przez jedno S? Mussolini? Przez dwa S?
Mussolini przez 2 S.
Olini.
Ui.
Ui. Dobra. Zatrudniony, przypisanie. Przechowywanie. Dobra. I zamawiamy produkty. Karma dla psów, dla kotów, dla mnie i dla mamy. To, to, to. Napoje gazowane to się też kończy, to się kończy, to się skończyło nawet. A tego jeszcze nie mamy w ogóle, tak jakby, dobra, to się tam już wezmę zaraz. Konserwy. To się kończy, to się kończy. To łazi tutaj, nosi to? Tam nosi. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Teraz nawet regał dokupię jeden. Regał produktów. Regał magazynowy. Dobra, elegancja Francja. No. I teraz można jeszcze domówić te rzeczy. Tam brakuje ich. Są napoje gazowane, nie? Dodatkowe, tak. I znowu wszystkie do lodówki. No ja pierdolę. 7 nowych rzeczy do lodówki.
Ty, jakiś magiczny przycisk znalazłem. Chodź tutaj, bo tylko nie mogę
Poczekaj.
chodź do kasy.
Czekaj, czekaj, czekaj. 2, 4, 6. Jeszcze jednego nie zamówiłem. Którego, kurwa? Extreme, Extreme jest. Alive jest. Alien jest. Wondercola. Nowy. Nowy punch. Fruit punch jeszcze. Kurwa, 6, 7 dolarów mi brakuje. Chuj. Dobra, to... Dobra, i teraz trzeba ich anulować. Przechowywanie. Brak zadania, bo zaraz będzie tu roznosił skurwysyn. Towar rozłożyć. Tylko czy on się tam w lodówce zmieści? No bo już nie ma miejsc w lodówce, kurwa. Będzie trzeba lodówkę zaraz dokupić. Dobra, to niech stoi tu. Skaner obok i chuj, czas roznosić.
Co tu się dala? Gdzie ty masz ten przycisk, mówisz?
No hopa. Tutaj.
Okej, aby odłożyć ten karton.
Tutaj taki czerwony.
Ja się mogę nic z nim robić.
A co masz napisane?
Nic. Po prostu mi się zaznacza.
Nie klikasz go.
Mi się zaznacza i tyle, nic więcej się z nim nie dzieje.
Aha. Ja napisałem, że tylko menadżer może kliknąć ten przycisk.
Mam menadżera. To karma dla psów, dla kotów. Tutaj to jest ta kola, lima. To jest kola. Z powrotem, kurwa. To są te nowe produkty. Ta lima to jest nowy produkt. Weź cenę. Tam ile jeszcze? Jedno miejsce na jedno jeszcze jest, nie? Dobra, to jeszcze przyniosę któryś nowy. To jest nowy. Alien, to jest na pewno nowe. I więcej nie ma miejsca, nie? Tu się niby coś skończyło.
Nie.
To się skończyło po prostu, czy my nie mamy... Mamy po prostu wolne miejsce. Zamawianie produktów. Produkty mleczne. Tu mamy wszystko. Napoje gazowane. Bo tu mamy niby. To po prostu jest wolne miejsce. Dobra. Można też coś pierdolić. Tu masz jeszcze te nowe, co teraz dokładam. Dobra. A resztę trzeba przynieść po prostu i czekać. Kasę na nową lodóweczkę. To karma dla psów, dla kotów, to żeby kiciajk mógł to przenosić. No i dobra. To co, kończymy dzionek?
No, chyba to tylko czekaj, jeszcze znów na chwilę muszę pójść.
Okej.
Co?
Tak, powyrzucam opakowania, bo bały się tu i nakończyć pionek. A chuj. Skanera posprzątał lepiej. Dobra, koniec.
Wszyscy pracownicy wyglądają praktycznie tak samo.
Nie wiem. Nie lubię się rzucać w oczy.
Tylko minus 500, mamy to.
Tylko jest stonks, kurwa. <coughs>
Side, finally arrive. We would just strive, never arrive. Our journey was life, staying up late, testing our fate, running away. We live for today. Young and so bold, never get old. Screw.